Dobra, witam was widzowie na dzisiejszym live'ie. Robimy Urela z, a, robimy Urela, widzowie, z Dominikiem, z Dominikiem.
Da.
Przywitaj się.
<laughs> Siema, Dawid.
Sławny youtuber Dominik na kanale YouTube, widzowie, na kanale YouTube ma osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset subów, widzowie, to jest jego kanał.
A my za chwilę robimy wywiad, Dawid, niestety. pięćdziesiąt sześć, Dawid, pięćdziesiąt sześć tysięcy.
osiemdziesiąt sześć ma tysięcy dziewięćset na kanale. Wbijajcie widzowie na jego live'a na, na YouTubie Dominik. Wbijajcie na jego live'a na YouTubie Dominik.
A nie no.
I, i zostawcie mu widzowie subika i dzwoneczek. Jego nazwa na YouTube to jest Dominik, widzowie, Dominik.
Do, Dominus.
Cześć mordy, cześć mordo, cześć mordeczko.
Pokémon.
Ja jestem Pokémon po pierwsze, nie jestem Pokémon.
Zmieniłeś sobie, nie? Ksywę.
Tak, Dawid Jasper, widzowie, Dawid Jasper.
Czemu nie Pokémon, Dawid?
Niemiłe chyba jest.
Niemiło to jest.
Tak, ale kiedyś miałeś, tak, nie?
Miałem.
Klasa czy obciach, Dawid? Pokémon.
Eee, k, k, obszar.
Obciach. Kiedyś klasa, teraz obciach, Dawid.
No tak.
Bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy. Przepraszam, możemy poprosić kartę dań?
A to później. Bo my na razie idziemy tylko pić.
No dobrze, dziękujemy.
Nie wiem.
Przypominasz tego kurde gościa, co na YouTube leciał, jak on miał nie Chaplin, nie Chaplin, tylko ten, yy, ten co taki kurde miał, co był w szpitalu i dziewczyna była w gipsie.
Rezi?
Nie, dziewczyna była w gipsie i on tak, on tak nie mówi do nikogo, tak używa taki głos takiego e, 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 e. Nie pamiętam dokładnie jak to było.
Nie wiem. Nie kojarzę go. Może to ja?
Może to ty.
Może to on. <laughs>
Ale by było, co, Dawid? Świat mały, nie?
No racja. No racja.
Nigdy nie wiesz.
A dlaczego ja tego nie mam na, na bluzce? Tylko...
Będziesz miał, ja na razie testuję, wiesz? Ciekawe, co?
O kurde, lodówa. Po co z lodem sobie zrobiłeś z lodem? Ja nie chcę.
Też masz lodem.
A, z lodem, no tak, racja.
Jo, Dawid.
Adrian, weź mi wyślij donata na Kiku.
Tak.
Jakbyś mógł.
Ja nie potrafię mówić.
A masz coś na koncie w banku?
Mam na tym drugim, na pierwszym nie wiem. Oszczędzam, wiesz?
Serio?
No.
No to weź mi wyślij z tego konta, co masz.
Ja ci dam...
A, piszą c, u, co, tam.
O. Chyba działają.
Co tam pedofil? Aj, widzowie.
Dawid.
Hejterzy. Hejterzy.
Szkwał, szpic, szkwał. Dawid to alkoholik, Dawid to alkoholik.
Sam jesteś alkoholik, to mi sam jesteś alkoholik. Ty wczoraj, ty Adam wczoraj, Dominik byłeś, znaczy nie Dominik, Dominik, ty byłeś wczoraj najebany, więc
O.
<laughs> Nie byłem, to są...
kurwa, byłeś, byłeś najebany, no widać.
Nie możesz wyłączać tego, wtedy to się tak robi.
No rację.
Ryszard J P A R sto procent. Tak piszą, Dawid.
Ja sobie piszę, ja sobie piszę.
Ale przynajmniej czat leci, nie? Szybko.
No czat leci tylko. No robi...
Dać ci coli do szklanki, Dawid?
No tak, byś mógł.
Pijesz z cytrynką.
No tak, tak, tak.
Ale... Trzymaj. Sobie wleję wodę. Zaraz możemy lecieć z tematem.
Widzowie, widzowie, kola z lodem i z cytrynką, kola z lodem i z cytrynką. <laughs>
I dziewczyny z cytaczkami.
Dupeczki.
Nie, nie wolno sobie za dużo, ty za dużo to wyobrażasz.
No racja, Dawid, no racja.
Widzowie, Dominik chyba za dużo pornusków oglądał. W swoim dzieciństwie.
A czemu w dzieciństwie, Dawid? Skąd takie skojarzenie?
Bo tak mówisz, jakbyś oglądał pornuski.
Mhm, no dobra.
Raz nie wyrzuć tego, bo będzie kicha. Kicha będzie...
A, będziemy blisko siedzieć, co? Jak para.
No racja. <laughs>
Się boję, Dawid.
Nie bój się.
No dobra, to się nie będę.
Gwałcę tylko po pracy.
<laughs> Oficjalnie?
Żartowałem.
No właśnie, no właśnie, Dawid, o to chodzi.
Ty mam trzydzieści pięć osób na live. Witam serdecznie widzów, witam. Witam widzów na live, witam na Kiku.
Tak na kika to ładnie, Dawid.
Ty zboczeńcu, będziecie razem. Ty zboczeńcu.
Ale wy, wy będziecie razem.
A, ja nie gej, ja nie gej, ogarnij się.
Nie? Ostatnio się przyznałeś, że tak.
Nie jestem żaden gejem, ogarnij się.
No i dobrze. No dobra. Ja nie oceniam, Dawid.
No chyba, że lubisz być oceniany. Czy nie?
Dziewczyna, chłopak, znaczy widzowie, żeby życie miało smaczek, Dominika dziewczynka raz chłopaczek.
<laughs> Czy ty tak powiedziałeś dziewczynka? Dziewczyna! To wiesz.
Żeby życie miało smaczek, Dominik, raz dziewczynka raz chłopaczek. Dominik, on to lubi.
No, kłóciłbym się, wiesz?
Aha.
Dzięki za donata, pięć złotych. O kurwa!
To już ktoś inny.
Gówno wyciągniemy.
Guzo wysyła donata, ja nie wierzę. To. Cześć Guzo, dzięki za donata, Guzo. Dzięki Guzo za donata.
Dobra, Dawid, to co, będziemy kończyć streama, bo lecimy z wywiadem. A potem odpalić.
Dobra widzowie, ja robię teraz wywiad, będę robił teraz widzowie wywiad z Dominikiem. Wie, jak co to później odpalę live'a widzowie, bo teraz będę robił wywiad, powtarzam. Teraz będę robił wywiad z Dominikiem, więc odpalam live'a, wyłączam live'a, jak skończymy ten wywiad, to odpalę live'a widzowie, na Kiku. Jak skończymy ten wywiad z Dominikiem, z Dominikiem, odpalę live'a na Kiku, widzowie, odpalę live'a na Kiku. Trzymajcie się.
Coś było nie tak.
Bungee! Bu, bu, bu.
<laughs> Coś było nie tak, to mów, ale chyba ten